Taką pierwszą myślą związaną z Chrystusem to jest myśl o nadziei. O nadziei, którą On wlał w moje życie w momencie, kiedy oddałem Mu wszystkie plany i marzenia. Wiem, że to życie stało się Jego życiem i że to teraz On prowadzi, a ja stałem się tylko prowadzonym przez Niego. Wiem, że nigdy nie zawiodę się na Nim, że On daje mi nadzieję, która jest stała, która jest niezmienna i co dzień jest świeża. Taką drugą myślą związaną z Chrystusem, która ostatnio mnie inspiruje, jest myśl o pięknie Chrystusa, o Jego chwale. Jesteśmy w takim czasie świątecznym, ale to nie jest związane tylko z tym czasem. Jesteśmy ogólnie zagonieni, jesteśmy zabiegani, przez cały czas dążymy, chcemy zdobyć pewne rzeczy, pokładamy nadzieję i w innych ludziach, i w różnych rzeczach. I to często prowadzi nas do frustracji, do zniechęcenia. I w takich chwilach szczególnie staram się myśleć o Chrystusie, o Jego pięknie, o Jego chwale i okazuje się, że patrząc przez ten pryzmat, te wszystkie rzeczy, ci wszyscy ludzie, te rzeczy stają się takie małe. I wierzę, że powinniśmy patrzeć na siebie także przez pryzmat Chrystusa, przez pryzmat Jego chwały, przez pryzmat Jego miłości, wybaczać sobie i iść do przodu. I tego Wam życzę w ten czas świąteczny, abyście myśleli przede wszystkim o Chrystusie, o miłości dla Niego, o tym, co dla nas zrobił. Dzięki.